No. Ale coś się wymyśli.
Witaj w świecie, w którym czas podlega osobliwej dylatacji, płynąc wedle praw odmiennych niż te obowiązujące w lombardzie w Drezdenku. Witam natomiast w lombardzie w Trzebnicy, miejscu, gdzie surowość codzienności zdaje się mieć rys bardziej autentyczny, mniej telewizyjny aniżeli tam, gdzie swoje role odgrywają Dalton Makulacha oraz inne barwne ludziki rodzimej popkultury. Tu bowiem nie ma gry pozorów, jest życie w stanie niemal laboratoryjnej czystości. Przejdźmy zatem bez zbędnych wstępów do odcinka dziewięćdziesiątego drugiego noszącego dumny tytuł Wywiad z wampirem. W pewnym momencie narracji do tego przybytku smutku, rezygnacji, ale i nikłej jeszcze nadziei, wkracza klient stały. Postać dobrze znana zarówno obsłudze, jak i widowni. Okienko, jak nakazuje miejscowa tradycja, podparte zostało magiczną linijką, gdyż taki właśnie panuje tu klimat. Prowizoryczny, lecz konsekwentny. Klient zjawia się jak zwykle zmęczony, sponiewierany przez dzień, wyraźnie pozbawiony ambitniejszych planów na dalszą część doby. Pan zza lady, doświadczony obserwator ludzkich zachowań, natychmiast wyczuwa, co się święci na rozgrzewkę, inauguruje rozmowę klasycznym zestawem pytań diagnostycznych. Czy coś było pite, czy coś zostało palnięte, by dzień mógł w ogóle ruszyć z miejsca. Klient bynajmniej nie zaprzecza. Przyznaje otwarcie, że jakaś mini setunia zdążyła już nasilić jego krwiobieg.
Jak?
Byle jak. Co tam? Napił się?
No setkę.
Pracownik lombardu, oburzony jak zwykle postawą starszego padawana, pyta zatem, co właściwie sprowadza go do tego miejsca. Ton wypowiedzi szybko przybiera formę dość ofensywną, a sama obecność klienta zdaje się określona jako wątpliwej jakości. Trudno zresztą się temu dziwić.
Niesamowita sprawa.
No.
A ode mnie czego waść potrzebujesz, że mnie zaszczyciłeś swą jakże wątpliwej jakości obecnością?
Już widzę, jak w komentarzach pojawiają się głosy nawołujące do empatii i pomocy, lecz jak pokazuje praktyka, pomoc, jeśli nie spotyka się z wolą po drugiej stronie, pozostaje gestem jałowym. Społeczność kanału Lombard Trzebnica wraz z panem zza lady wielokrotnie wysyłała paczki z jedzeniem, przekazywała pieniądze, a wszystko to na nic. Jeśli człowiek nie podejmie próby ratowania samego siebie, pozostaje jedynie krucha, nieco cyniczna obojętność. Pan zza lady zdaje się doskonale rozumieć ten mechanizm. Spogląda na klienta, rozmyślając zapewne, jak przyjemnie jest siedzieć w cieple, obsługując klientów i nagrywać filmy na YouTube zamiast błąkać się po świecie. Klient bowiem, co warto w tym miejscu doprecyzować, jest aktualnie osobą bezdomną. Jak się dowiadujemy, starszy padawan przyszedł do lombardu po prostu porozmawiać. Bez interesu, bez transakcji. Życie go bowiem przygniata.
Do, do ciebie szedłem.
No i po co?
A tak sobie.
Pracownik jednak nie kryje oburzenia faktem, że wizyta nastąpiła tuż przed zamknięciem, a nie z samego rana.
Było trzeba przyjść do mnie, jak przychodziłeś koło lombardu, a nie wieczorem przed zamknięciem.
No.
Widziałem cię, jak łazisz w lewo i w prawo pod drzwiami. To żeś nie wstąpił.
No niestety.
Jak sam celnie ripostuje, kiepy ze śmietnika były ważniejsze niż wstąpienie do lokalu.
Kiepy ze śmietnika były ważniejsze niż wstąpić tutaj do mnie. Bo widziałem cię tutaj, jak szedłeś, nie wiem, do szewca, do szewca czy gdzieś.
No wiem. Do szewca.
Mhm.
I jest w tym pewna ponura prawda. Ów osobliwy klient oddaje się bowiem tworzeniu aniołków na pojarach, podobnie jak dzieci czynią aniołki w śniegu. Papierosy spadają na niego niczym płatki białego prochu, a on nie potrzebuje już niczego więcej. Pyta więc kolejne pytanie, choć podszyte szyderstwem i tonem z gatunku na własne życzenie, szanowny panie Paździoch. Gdzie dzisiaj pan nocujesz? Jak wspomniałem, klient jest bezdomny, więc błąka się po świecie niczym kot chodzący własnymi ścieżkami. Niestety, jako że nie jest kotem udomowionym, nie posiada też kuwety. Łatwo więc sobie wyobrazić, jak załatwia pewne sprawy o wątpliwych walorach zapachowych.
I co dzisiaj? Gdzie, gdzie nocujesz?
Nie wiem.
Z relacji wynika, że niedawno przyszło mu spać w pobliżu fontanny. Mamy obecnie okres lekkich mrozów, więc los nie obchodzi się z tym przystojniaczkiem łagodnie.
Słyszałem, że wczoraj koło fontanny sobie umościłeś spanie. Pierdziele, człowieku. Tak sobie spieprzyć życie to trzeba umieć.
Mm.
Mm.
Pan z lady ma zatem pełne prawo do złośliwości, skoro obserwuje człowieka konsekwentnie rujnującego własne życie. Słusznie też powiedział, było z chaty meliny nie robić, to miałbyś gdzie spać, panie Paździoch.
Było trzeba tyle nie chlać, meliny z chaty nie robić. To już miał gdzie mieszkać.
No wiem. Ale trudno się mówi.
Jak trudno się mówi, chłop? Przecież to jest na własne życzenie.
Pracownik dopytuje dalej, czy to wszystko, co się dzieje w jego życiu, w ogóle go porusza. Czy podchodzi do własnego upadku z kompletną obojętnością, nie zdając sobie sprawy z potencjału, jaki mógłby wykorzystać chociażby dzięki rozpoznawalności, jaką zapewnił mu kanał Lombard Trzebnica.
Trudno się mówi, jak miałbym wypadek, coś niezależnego od, od mojego... od mojej woli. A to wszystko jest to twoje życzenie. No to jak trudno się mówi?
No tak bywa.
I co? Nie rusza cię to?
No rusza mnie.
Bo wiecie, każdy krzyczy pomóż, pomóż, ale niechże jeden z drugim spróbuje chodzić za obcym mężczyzną dwadzieścia cztery godziny na dobę, pilnując, by przypadkiem się nie napił. A po obejrzeniu filmu pamiętajcie, by wbić pięćset łapek w górę, bo inaczej to ja zostanę w końcu głównym bohaterem tych lombardów. Pan zza lady, nie zwalniając tempa ofensywy, pyta więc stałego bywalca, czy głównym celem wizyty było zwyczajne posiedzenie w dwudziestostopniowym cieple lokalu zamiast przebywania na zewnątrz, gdzie temperatura spada do minus jeden stopnia. Oczywiście można by założyć odzież termiczną i jakoś przetrwać, lecz śmiem wątpić, czy ten pan w ogóle wie, czym taka odzież jest. Gdy słyszy słowo termiczna, zapewne pierwsze skojarzenie biegnie ku jakiemuś trunkowi o właściwościach rozgrzewających i to najlepiej w cenie jak najbardziej przystępnej.
Przecież teraz tylko patrzeć, jak dwa łyki za daleko pójdziesz, chłopie, i już się rano nie obudzisz.
No.
Czyli sądząc po temperaturze, jaka panuje na zewnątrz, cel twojej wizyty jest taki, żeby postać trochę w dwudziestu stopniach i dalej iść na zimno.
No. <laughs>
Absolutnie. Katastrofalnie żenujące.
A jeżeli, drogi widzu, jesteś aktualnie zalogowany na swoje konto w serwisie YouTube, nie zapomnij pozostawić subskrypcji na kanale. Twoje życie być może nie stanie się od razu lepsze, ale statystycznie wzrośnie szansa, że przynajmniej algorytm spojrzy na ciebie łaskawszym okiem. Wróćmy jednak do sedna. Pan zza lady kieruje do klienta pytanie fundamentalne, niemal egzystencjalne. Jakie są dalsze plany na życie? A właściwie jak złośliwie, lecz nie bez racji doprecyzowuje na jego końcówkę w ramach tego osobliwego uniwersum. Starszy mężczyzna, choć wcale nie aż taki wiekowy, deklaruje, iż zamierza teraz walczyć o mieszkanie. Nie precyzuje jednak, czy chodzi o lokal konkretny, czy raczej o ideę mieszkania jako taką, dowolnego, byle miał cztery ściany i dach.
Ale nic to.
Powiedz mi, co ty teraz planujesz w, w dalszym, a raczej w końcówce życia? Co planujesz, Dominik? Co ty masz teraz?
O, o mieszkanie walczyć.
Problem polega na tym, że owa walka nie posiada ani strategii, ani harmonogramu, ani nawet zarysu planu minimum. Jedynym zamierzeniem jest bowiem przemierzanie okolicznych terenów i egzystowanie niczym goblin rodem z Władcy Pierścieni. Wędrowny, dziki, funkcjonujący poza strukturami cywilizacji.
Czyje mieszkanie?
Nie mo- moje mieszkanie, tylko gdzieś indziej mieszkanie.
Pracownik słusznie zauważa, że nawet gdyby to mieszkanie się pojawiło, jego żywot byłby krótki i intensywny, bowiem z dużym prawdopodobieństwem w ciągu kilku dni zamieniłoby się w melinę pełną kompanów i zapachów trudnych do zdefiniowania.
Niby po cholerę ci mieszkanie, jak znowu z tego mieszkania melinę zrobicie.
Kto zrobi?
No ty.
Nie.
No aj.
No dobra.
Dominik,
Podejrzewam, że po trzech dniach użytkowania trudno byłoby dostrzec dywan. Widoczna byłaby raczej warstwa artykułów codziennego użytku w stanie zaawansowanego rozkładu. Pan zza lady jako człowiek dobrze zorientowany w lokalnym ekosystemie społecznym wspomina, że widział fotografię mieszkania, w którym ów przybysz z miasta wcześniej funkcjonował. Warunki były delikatnie mówiąc odstraszające, takie, w których Shrek mógłby spokojnie osiąść na stałe i wychować młode ogry bez poczucia dysonansu estetycznego.
widziałem zdjęcia twojego obecnego mieszkania, jak to w środku wygląda i to wyglądało katastrofalnie wręcz.
No wiem.
Jak dowiadujemy się dalej, mężczyzna ten mieszkał niegdyś w domu swojej byłej żony. Mieszkanie było kiedyś jego, lecz dziś już do niego nie należy. Teraz należy do niego cały świat i jak twierdzi, to mu w zupełności wystarcza.
A miałeś fajne mieszkanie, gdzie ci żona pozwoliła mieszkać, tak? Czy nie?
Jak żona?
No żona.
To jest moje mieszkanie.
Było twoje mieszkanie.
Było mie- moje mieszkanie.
Dobra, wiesz co, nie wnikajmy w to. Nie, bo to nie...
Dobra, to szkoda mówić.
Tak. Szkoda.
No.
Szkoda.
Bezdomny celebryta z całą stanowczością oznajmia, że nie chce mieszkać na działce. Pan zza lady reaguje na to z widocznym niedowierzaniem, sugerując, iż nawet prowizoryczna działka jest rozwiązaniem bardziej sensownym niż nocowanie na ławce.
Bo z Andrzejem rozmawiałem, to na działkach tam nie bardzo jest miejsce, nie?
Nie, ja nie chcę na działkach mieszkać.
No to co, lepiej na ławce? Na fontannie?
Nie na ławce.
A gdzie Dominik?
Nie na ławce.
Kto wie, być może wystarczyłoby postawić na tej działce jedną symboliczną ławkę, by mężczyzna poczuł się jak w swoim naturalnym środowisku. Klient jednak podkreśla, że znajdzie swój kąt, wykonując przy tym minę tak przekonującą, iż przez chwilę naprawdę chciałby się mu wierzyć. Gdyby powiedział to po raz pierwszy, być może. Jednak pojawia się on na kanale od tak dawna, że widzowie znają już cały repertuar jego manipulacyjnych chwytów.
A gdzie Dominik? Ty nie masz konta teraz własnego.
Ale sobie znajdę.
Pracownik daje mu więc do zrozumienia, że znalezienie mieszkania wcale nie jest zadaniem banalnym. Owszem, w teorii bywa to stosunkowo proste, lecz w sytuacji, gdy ktoś nie potrafi nawet raz na trzy tygodnie posprzątać zajmowanej przestrzeni, zadanie to automatycznie przechodzi do kategorii ekstremalnych.
Mówisz to tak, jakby to było... To jest ciężka sprawa. Nie znajdziesz sobie od tak o. Pomoc społeczna też ci nie załatwi lokum.
Wiem.
Klient jednak zapewnia, że coś wymyśli i jakoś to będzie.
Ale coś pokombinuję. No. Ale coś się wymyśli.
Pan zza lady ponownie sprowadza go na ziemię, stwierdzając bez ogródek, że nie należy on do osób sprawczych i mówiąc kolokwialnie, raczej nic z tego nie wyjdzie.
Wiesz, że to jest nieprawda, że nic nie wymyślisz, bo nie jesteś sprawczy, nie jesteś w stanie nic wymyśleć.
No.
To nie jest tak, że ty wymyślisz, że sobie wynajmiesz coś albo znajdziesz sobie jakiś lokal socjalny, bo tak rzeczywistość nie działa.
Wiem.
Wątpię, żebyś wiedział.
Ale spróbuję.
Choć na początku nagrania klient deklarował, że przyszedł wyłącznie pogawędzić, rzeczywistość szybko weryfikuje te zapewnienia. W pewnym momencie zadaje on bowiem pracownikowi proste pytanie. Podaj mi swój numer. Następnie, wciągając powietrze z namaszczeniem, sięga po portfel i w trybie niemal slow motion wydobywa dwa banknoty dwudziestozłotowe. Trzyma je w dłoni, nie przestając powtarzać, by wpisać numer telefonu do komórki.
Jakbyś mi podał numer do... Nie do ciebie. Numer telefonu masz?
Masz mój numer telefonu zapisany na swoim telefonie.
Mam. Mam.
Masz.
Cała sytuacja jest niejasna. Pieniądze pojawiają się jak przy transakcji, lecz komunikat dotyczy wpisania numeru telefonu pracownika. Można by odnieść wrażenie, że mężczyzna próbuje wręczyć napiwek w zamian za kontakt, co samo w sobie byłoby konceptem dość nowatorskim. Niestety, ten mężczyzna napiwków nie rozdaje.
Znajdź siebie.
Tak.
Znaczy nie, nie znajdź siebie, tylko wpisz mi. Nie wpisuj, tylko kasę ci dam
Tak.
i wpisz mi do siebie. Znaczy nie do siebie, tylko
Cała akcja trwa dłuższą chwilę, aż wreszcie okazuje się, że chodziło o coś znacznie prostszego. Doładowanie telefonu za czterdzieści polskich pesos.
Ale nie wiem po co, co i jak chcesz ode mnie. Jaki numer?
Czekaj. Zobacz, jaki to jest stan konta.
Ty chcesz, chłopie, doładowania, a nie wpisanie numeru konta.
Pan zza lady tłumaczy mu więc spokojnie, że wystarczyło od razu zapytać o doładowanie, dodając przy tym, iż styki w mózgu rozmówcy zdają się być już kompletnie przepalone.
Styki tak masz popalone, że nie jesteś w stanie zapamiętać. Bartosz, doładuj mi telefon, doładuj mi stan konta.
No dobrze.
Wystarczy tak powiedzieć, doładuj mi.
No.
No to powiedz, doładuj mi.
No to zaś.
W gruncie rzeczy tego pana można oglądać niczym osobliwy seans A S M R. Bez muzyki w tle, powolne tempo wypowiedzi, długie pauzy zawieszone w powietrzu. Tylko zamiast relaksu pozostaje uczucie lekkiego niepokoju i świadomość, że oto obserwujemy człowieka dryfującego gdzieś pomiędzy groteską a tragedią, szanowni zgromadzeni. Gdy pan zza lady zakończył już festiwal ironii pod adresem owego jegomościa, okazało się nagle, że doładowanie telefonu nie dojdzie do skutku. Terminal bowiem, niczym bohater tragedii antycznej, uległ niespodziewanej i ostatecznej autodestrukcji.
Zasilisz mi konto?
Nie zasilę ci, bo mam terminal uszkodzony. Nie, przykro mi, nie zrobię tego.
No dobra.
Bo mam, e, mam, elek- mam awarię elektryki, wiesz, i mam terminal nieczynny.
Pracownik jednak, chcąc zachować pozory uprzejmości, zapewnił klienta, iż wystarczy przejść zaledwie kilka metrów dalej, gdzie pewna wyjątkowo miła pani z pewnością doładuje mu to konto.
Także jakbyś chciał kupić kartę, to e, polecam ci panią tutaj z boczku, ona ma e, chyba do ładowania w warzywniaku.
Całość zwieńczył życzeniami miłego dnia, wypowiedzianymi w formie sentencji, która na długo zapada w pamięć. Do widzenia, kup se trąbkę do piełdzenia, panie Paździoch. To takie pój zabawne. Klient, nieco zbity z tropu, zapytał jeszcze o tak zwane tanie rozmowy. Pan zza lady natychmiast przeszedł w tryb ekspresji i wyjaśnił mu nie tyle dostępne oferty, co raczej to, czego jego zdaniem rozmówca faktycznie potrzebuje. Wiecie, to ten tryb pracownika, który z absolutnym przekonaniem wie lepiej od klienta, jakie są jego własne potrzeby, niezależnie od tego, co ów klient próbuje zakomunikować.
A są jakieś tanie rozmowy?
Ty potrzebujesz doładować konto za trzydzieści złotych. Wtedy odnowi ci się pakiet, który kiedyś ci wbijałem, a o którym z oczywistych względów już nie pamiętasz.
W dalszej kolejności padła sugestia, by skontaktować się w piątek w celu omówienia ruchów na mieście. Określenia na tyle pamiętnego, że może oznaczać zarówno plan naprawy życia, jak i kolejną rundę jałowych rozmów.
Chyba.
No, w piątek daj znać, <laughs> jak tam ci się wiedzie.
Smutny wędrowiec opuścił więc lokal, żyjąc w nadziei, że mieszkanie znajdzie się samo. A jeśli nie, to być może internauci zafundują mu je z własnej kieszeni, on zaś szybko przekształci je w melinę i skwituje wszystko filozoficznym. Mówi się trudno, szanowni państwo. Było minęło. I jak coś, prowadzę również drugi kanał na YouTube noszący nazwę Karmel Movie Maker, gdzie opublikowane zostały jeszcze dwie kolejne części z uniwersum Lombardu w Trzebnicy. Zachęcam do kliknięcia w anotację, obejrzenia materiałów oraz rzecz jasna pozostawienia subskrypcji.